Witajcie na moim kanale, ja jestem Lena. Nie wiem, co powiedzieć. To są łzy szczęścia i to ogromnego szczęścia. Jakby, zaraz wam powiem. Dosłownie, nie wiem, wczoraj ja powiedziałam, dzisiaj mamy, który dzisiaj jest w ogóle? Dzisiaj jest 19 maja i ja wczoraj podeszłam do moich rodziców i pokazałam im, że ekipa gra koncert i że ja bym bardzo chciała do niego pojechać i w ogóle, wiecie, ja jestem straszną fanką ekipy. No i ja jakby pokazałam im to, no i żeby mieć bilet, to jakby trzeba kupić box premium i inaczej nie można dostać tych biletów, po prostu nie można. I wiecie, jeszcze Kraków ode mnie jest na drugim końcu Polski i hotel w Krakowie to strasznie dużo pieniędzy. No i po prostu moi rodzice od początku powiedzieli, że nie. Wiecie, za niedługo jest Dzień Dziecka i <laughs> ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. No i moja mama pokazuje mi ten telefon i mówi, patrz. I to był kupiony box premium, w którym jest bilet na koncert ekipy. Rozumiecie to, że ja jadę na koncert ekipy? Ja jadę na koncert ekipy. Boże. Co się właśnie stało w tym momencie? Więc ja was wysyłam do momentu, gdzie już będę się pakować do Krakowa. Też iść na koncert ekipy.
Hejka, generalnie to jest 25 czerwca, koniec roku. Czekajcie, szkolnego oczywiście. I na pewno też to, czego wam nie mówiłam, czyli koncert został przeniesiony, ponieważ koncert generalnie byłby jutro. Odpadła mi tam liana, więc na to nie patrzcie. No, ale Friz powiedział w swoim odcinku, że niestety przez obostrzenia i w ogóle dla naszego bezpieczeństwa koncert został przeniesiony na początek sierpnia, więc smuteczek, no ale cóż, ale przyjechała do mnie wreszcie paczka z Ekipa to nosi. Cóż, więc sobie otwieramy. Tak się cieszę, że ona przyjechała. Czekajcie, to paczka na pewno z Ekipa to nosi? Dość spora ona jest. Patrzcie tak na szerokość. Dobra, stwierdziłam, że usiądę. Patrzcie, jakie mam fajne spodnie, spodnie szklanki, eleganki. Chyba je w ogóle ubiorę na koncert, ale dobra, nieważne. Koncert dopiero w sierpniu. Dobra, pokażę wam. Więc z kartonu numer 1 wyciągamy karton numer 2. Sezon 3! Nie wiem, czy to widać, ale to jest taki napis. Nie widać. Kurde, czekajcie.
O, widzicie? Sezon 3. Dobra. Więc nie wiem, jak otworzyć mam. Dobra, raz, dwa, trzy. Aha, nie tak chyba. Chyba to... Nie, to powinno być chyba tak. Dobra. I tutaj mamy karteczkę. I tutaj też jest napis taki sezon 3. I tutaj jest, że dziękujemy za zakup sezon 3 ekipa Deluxe Box Premium. Mamy nadzieję, że ucieszy się produkt, którego do Ciebie przygotowaliśmy. Produkty. Więc mamy i uwaga, przechodzimy do tych rzeczy. O! Dobra, następnymi rzeczami są takie okulary, kurde, w ogóle jakieś... Ja nie wiem, jak to się nosi. Tak? To się nie trzyma na mojej głowie. Widzę, że muszę rozpuścić włosy, bo tutaj będzie na głowę, a ja w czapkach jakichkolwiek, jak mam spięte, to w ogóle nie. Następną rzeczą mamy jakąś tutaj przypinkę, której teoretycznie nie było na stronie. Nie wiem, co to jest w sumie, ale jest tutaj napis S. S, nie? Okej, następną rzeczą jest taka nereczka chyba, z tego co widziałam na stronie wtedy. Dobra. Opening. Okej. Taka spoko, fest spoko, naprawdę. Bo ona nie ma nigdzie żadnych nadruków ani nic takiego, taka po prostu zwykła. To jest bucket hat, on jest taki kolorowy. Ja to generalnie kupiłam, ponieważ, tak jak Wam mówiłam, w boksie jest bilet, który można dostać tylko w ten sposób. Ja bucketów nie noszę i nie przepadam za nimi, szczerze mówiąc, ale jak jest w paczce, no to co zrobić? Otwieramy. Dobra. I powiem Wam, że jest wykonany w mega fajny sposób. Tak on wygląda. Nigdy nie sądziłam, że kupię buckety, bo ja nienawidzę bucketów. W sensie nieładnie w nie wyglądam. Ekipa to nosi. Tutaj proszę bardzo. Zakładamy. No, tak jak mówiłam, ja w bucketach siebie do końca nie widzę. Nie wyglądam szałowo. Ale zdejmujemy tego bucketa. Czy jakoś takie, nie wiem, nie wiem, nie noszę takiej rzeczy. Coś takiego, czego nie było na stronie, że ma być w boksie, więc w sumie jestem ciekawa, co to jest. Uwaga, kochani. Otwieramy. No, ale jest sporawa, ale to nie jest koszulka. Co to jest? Czekajcie. To jest takie coś. Wiem, co to jest. To jest raczej takie na ścianę i chyba ja sobie gdzieś to powieszę serio. Nawet tam chyba gdzieś sobie to powieszę. I no i my sezon... Tutaj jest... Nie, tutaj jest S napisane. S, nie. Patrzcie, S. No, ale mega spoko, tego też nie było na stronie.
Patrzcie to, patrzcie to, po prostu. Sezon 3, ekipa i tutaj jest w środku ta płyta. Otwieramy oczywiście. To jest mega fajnie zrobione i mega ładnie. Bo myślałam, że to się tak otwiera, tak jak takie drzwiczki, ale to się rozsuwa. No, wam pokażę. Aha, tak i tak. I tu jest jakaś... Nie, nie ma blokady, ale tego nie będę rozsuwać. I tutaj się... O Jezu! Przepraszam, że brzmi jak czajnik, musicie mi to wybaczyć, ale tutaj jest jeszcze taki kartonik, chyba dekoracyjny. I posiadamy tutaj takie rzeczy jak, nie wiem, czy to jest naklejka. Tak, to jest naklejka, sezon 3, taka, ze wszystkimi. Proszę zobaczyć. Oraz taką naklejkę, tą taką z tym podwodnym zdjęciem. I ja cię nie wierzę w to. I są tutaj zdjęcia z Instaxa. Zobaczcie, tutaj jest na przykład ekipa w Dubaju. Nie wiem, czy to widać. Nie widać, ale jest tu ekipa w Dubaju, chmureczka z Frizem, Friz i Wersow, i tutaj są wszyscy przy helikopterze, nie wszyscy, tylko Trąba, Marcysia, Wujek Łuki, Kasia i Marta są przy helikopterze, Boże. I jeszcze takie coś, to chyba nie jest naklejką, ale jest takim papierkiem i jest tutaj zajebiście. No i tutaj jest oczywiście też nasza płyta ekipy. Jej na razie nie będę odpakować. Powiem szczerze, że ja nie mam miejsca na taką płytę, nie używam takich rzeczy, ale mam wieżę w innym domu, <laughs> że tak powiem. Jeszcze w starym domu i mój tata ma tam chyba podjechać i zabrać to, więc mega, mega czadowo, żebym mogła sobie słuchać ekipki, bo ja serio, serio, serio będę tego słuchać. Tutaj są chyba nawet ich wszystkie piosenki. Tak. Tutaj jest wszystko, ale ja jeszcze tego wam, chociaż to już jest. Tutaj oczywiście jest ekipa, jest bilet kolekcjonerski na wydarzenie, który oczywiście zostaje z nami, bo jest to bilet kolekcjonerski i jest naprawdę, naprawdę przecudowny.
Hejka kochani, jak widzicie, dalszy vlog, dalsza część vloga będzie kontynuowana, nagrywany już aparatem, ponieważ no aparat mam już od długiej ilości czasu, ale no nie miałam co nagrywać, no bo ani wtedy nie przyszły bilety, ani nic się nie działo w stronę tego koncertu. Widziałam coraz bardziej na Instastory Friza i ekipy, że chodzą na próby, bla bla bla, a biletów dalej brak. Ale jakby bilety już przyszły, więc super, ale nie wiem, w jakiej części zabłądziłam. Ja nie wiem, co się zadziało, ale serio, ja wam zapomniałam o tym powiedzieć, że one przyszły. A koncert odbędzie się 8 sierpnia na
Gdzieś. <laughs> Przyszły 23 lipca generalnie te bileciki. Bileciki trzeba było wymienić na pewnej aplikacji, stronie. Kto ogląda generalnie story ekipy, to wie gdzie. To jest przyszedł bilecik na imię i nazwisko mojej mamy. Ekipa, pierwszy koncert promujący album sezon trzeci. I tutaj mamy niedzielę, 8 sierpnia 2021 rok, wejście od 16, start generalnie wydarzenia o 20, ale ja już zainformowałam mojego tatę, że my będziemy tam już o 15, ponieważ ja chcę być przy samej scenie.
Hejka kochani, mamy godzinę, uwaga, no i super, jak zawsze nie ma ostrości. O, 9:13, 6 sierpnia, co oznacza, że jutro, moi drodzy, wyjeżdżamy.
Nie powiedziałam Wam, ale ja ogólnie mam walizkę z Natalią, moją siostrą, i to nie jest dla mnie w ogóle fajne. Generalnie to ja mam taką tą apteczkę, kosmetyczkę.
Tą kosmetyczkę ja mam już gotową. Proszę zobaczyć, proszę Państwa. Tak ona się prezentuje.
Tam sobie jeszcze tylko dopakuję szczotkę do włosów i ona będzie już gotowa, ale Natalia pakuje się teraz dosłownie już, w sensie pakuje się docelowo już w tą walizkę. A ja po prostu robię tak, że skumuluję sobie. Szybko to spakowałam do tej podręcznej jakby tej kosmetykowej, bo zaraz muszę ją oddać Natalce, żeby ona się pakowała, a ona mi odda ciuchową. Ziom, weź sobie, psikaj. Dobra, ja Wam już pokazuję, bo nie chcę przedłużać. A więc tak, tutaj tak tyle zostawiłam Natalce miejsca, mam nadzieję, że jej to zostawię. Tutaj mam tą kosmetyczkę, tutaj ją trochę wypchałam kremami, takimi jakimiś opaskami w ogóle, żeby wiecie, żeby no tutaj coś było, jakieś gumki takie nieużywane do włosów w ogóle. Tutaj tak ułożyłam tą kosmetyczkę, tak ją spięłam. Tutaj mam ręcznik. Tutaj mam ten turban na włosy, mam ten moje kaptuszki, na dole mam te dwa stroje kąpielowe. Generalnie fun fact, bo ja spakowałam te stroje, my nie mamy w planach żadnego kąpieliska, ani nic takich rzeczy. I ja mówię, dobra, sejolo schowam, bo w razie czego mogą się przydać. I tata zaraz mówi, weźcie stroje kąpielowe, więc fajnie. Tutaj wziąłam altacet, dezodorant, jakieś takie do ubrań i gumki i spinki. Okej, małe zapoznanie, tyle tego biorę. Moja siostra, mamy tylko jakby takie dwie części i jakby ja mam takie, co? Jakie mam to wziąć? Te buty do jednej stylówki. Czempiony i file, ale w filach jadę i będę musiała sobie też jakieś klapki i jeszcze dopakować i te. I Nie klap i sandały jedne. Se wezmę, ale raczej albo dwie sandały, ale to do tej drugiej walizki. I jeszcze to muszę w sumie sobie spakować, bo tak. Tu mam spodnie. Jakie biorę spodnie? Uwaga, będę szybko mówić, bo nie chcę was zanudzać. Spodnie moje, kochani, biorę wszystkie z Adidasa, które mam. Takie dżinsy szerokie i takie dżinsy szerokie z dziurami. Takie spodenki, takie zwykłe po hotelu, bo to są takie podomowe, że tak powiem. Takie krótkie. Takie, one są z giełdy, ale one mi się tak fest podobają. Babcia mi je kupiła, <laughs> bo chciałam. I takie szare spodenki krótkie. To są moje wszystkie. I jeszcze będę zabierała takie granatowe, ale w nich będę sobie jechać razem z tym topem i z tą bluzą, bo sobie bluzę w razie czego wezmę. Tą kamizelkę, nie wiem jak to się nazywa, to chyba jest po prostu kamizelka. Ona była chyba na moim urodzinowym vlogu, nie wiem kiedy to było. Nie wiem, czy ja to w ogóle wstawiałam do filmu, jak ją kupiłam, nie mam pojęcia, ale to. Bluzki, patrzcie na to. To jest cała moja sterta bluzek. Tyle. Uwaga, pokazuję. Taka smocza, taki zwykły, taka biała, takie trzy topy zwykłe. Ten mój biały taki golf, taki, znaczy nie golf, tylko taka zwykły top. Taki zwykły basicowy biały top, taki brązowy, zwykły biały top, boże, zwykły biały, beżowy top, taki z Bershki top i ta taka zeberkowa bluzka. Tu są moje bluzki. Tu są bluzy, ale za dużo ich wzięłam. Ale taka, taka i taka, pasek i spódniczki. To jest taki, to nie jest spódniczka, tylko to są takie spodenki połączone, takie body jakby, ogrodniczki, takie, nie wiem, coś takiego. Taka spódniczka, ja ją wam pokazywałam wcześniej. Ta sukienka taka w kwiatki i ta, co wam pokazywałam. I to zabieram jako sukienki. I to chyba byłoby na tyle. Jestem zadowolona, bo udało mi się wszystko schować, oprócz tych spodni szerokich. Lena, czyli ja, zaczyna pakować się, bo dla was to już pewnie jest... A, dobra, bo mam niepościelne łóżko, sorry, ale tam przed chwilą były ubrania. Że o, no, to już wszystko, spakowała się, w ogóle super. Nie, dla mnie teraz dopiero zaczyna się pakowanie, bo teraz trzeba zabrać elektronikę, sprzęty, kabelki, statywy, lampy. Tam mi się ładują słuchawki, tam mi się ładuje powerbank. Mam statyw, tak trochę go złożyłam, bo może tata coś jeszcze z tym zrobi, bo ja nie wiem dalej. Wszystko mam zrobione, ale jest tego dużo. Patrzcie, tu jest ta torba z GoPro i z kamerą. Tutaj mam wszystką elektronikę, laptop, ładowarki, lampy, kable, jakieś takie różne rzeczy. Więc ja już jestem spakowana na całe szczęście. No cóż, nie dowierzam. Zapraszam Was jutro na vloga, to już na tyle. Bye!